No, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gra na Kompa. Ja jestem pabellus, to jest Rącza Sarenka. Witaj Rącza Sarenko.
Witam, witam.
A to jest kolejny odcinek Ranch Simulator, proszę Państwa. W tym odcinku no już zrobimy to na co Kinia czeka. Już pokicała, już pokicała tam, gdzie powinna. No i zajmiemy się szklarnią. No i w końcu. Jeżeli chodzi o kwestię serowarni i obejść dla krów, no spisują się chyba bardzo dobrze, nie Kinga? Nie wiem, jak ty tam.
Tak, mi się bardzo podoba. <laughs>
No. Także tak to wygląda. No i dobra, Kinia, ty wzięłaś to do chorób, czy do robactwa, nie?
A, do robactwa to jest, to nie to chciałam.
A my chyba nasiona najpierw...
Chciałam nawóz. To jest... A nie nawóz?
Ale to chyba najpierw, no ale chyba najpierw nasiona, a potem je trzeba nawieźć, bo zmarnujesz, no.
Aha. Dobra, a ty masz gdzieś to zdjęcie w kolejności? Na pewno najpierw były pomidory.
Czekaj, zaraz sprawdzę na WhatsAppie. Bo coś właśnie było robione, tylko kurde. Matko i córko, tylko kiedy to było robione?
Czekaj, bo tu można wejść w zdjęcia, multimedia, linki i dokumenty.
Dobra, znalazłem.
Znalazłeś?
No, już ci podsyłam jeszcze raz.
Dobrze. O, jest.
No i to były pomidory, truskawki, dynie, arbuzy, jakieś kabaczki, winogrona. Co to jest bel? A, papryka czerwona i ananasy. Czyli 2, 4, 6, 8, ale my mamy 5 donic jedynie, te 5 pól.
Tak. No to na razie zrobimy tak i najwyżej ja sobie zapiszę na karteczce i będziemy wiedzieć, ile to wyszło.
No to co robimy?
To ty bierz pomidory, postawiłam ci pod nogami i ja biorę truskawki.
Dobra. Dobra. Mhm. No w sumie to ja powinienem wziąć, ale to okej.
I ja biorę się... A czekaj, bo to jest po połowie.
Po połowie, dokładnie, ale to bierzemy na całość po jednym, nie? Czyli ja tutaj mam pierwsze i drugie.
Aha, dobra.
Proszę bardzo.
Okej, możemy sobie nawet tu postawić, żeby wiedzieć co.
I tutaj mamy jakieś dane, jak najedziemy, tak? Czyli co, że nawodnienie, powiedzmy 0 na 100, tak? Ta strzałka w górę, to co to może być? Faza wzrostu, czy...
Nie wiem, ale nawodniłam.
Okej.
Spróbujmy z nawozem. O, nawiezione, to strzałka to jest nawóz.
Aha, dobra.
Proszę, ty też sobie nawieź.
Dobra, to zaraz tylko odłożę pomidory.
A ja tu położyłam, żeby wiedzieć, co rośnie.
Aha, w ten deseń.
No, tak myślałam, żeby tak o.
Ale bo tu jest napisane, jak najedziesz.
Aha, no dobra, no to nie, to nieważne.
Dobra, czyli to mamy.
Dobra, i teraz środek ochrony roślin wezmę.
Okej, zobaczymy, co się wyświetli.
Nic, czyli tego używa się, jak już roślinka zachoruje chyba.
Może i tak być.
Mi się wydaje. To ja to zostawię tutaj.
Tylko skąd my to będziemy wiedzieli? Dobra.
Trzeba będzie tu co jakiś czas pewnie raz dziennie zaglądać, nie?
Może to jest ta ostatnia ikona, albo cholera wie co.
Wiesz co, jak najedziesz, to pod spodem masz słoneczko i masz serduszko i mi się wydaje, że to jest to serduszko.
Mhm. A i serduszko. Okej, ale zobacz, jak woda szybko schodzi. Ja bym to zostawił i zobaczyłbym, czy te spryskiwacze same będą chciały ogarniać temat. No dobrze.
Właśnie nie wiem, bo a powiedz mi, czy wiatrak sięga do tego?
Sięga, bo ja tu dedykowany wiatrak dla nich postawiłem obok szklarni. Zobacz.
Aha, a, dobra. Nie wiem, to prawdopodobnie będzie faktycznie sam napełniał, bo ktoś pisał w komentarzach, że to tak działa.
Może i tak, dobra. Teraz dynie. Dynie są w kolejności, a ty masz arbuza.
Dobra. Dobra, biorę arbuza. Watermelon jest. Ale patrz, cały czas się te zraszacze przewracają. Ja nie wiem, czego to jest kwestia.
Ale mnie nic się nie przewraca, Kiniu.
W ostatniej doniczce.
No nie, wszystkie sztywne są.
Tak?
No.
Tu? A, to u mnie jest przewrócona.
No to raczej taki widok masz. Ale nie, wszystko jest w porządku.
Okej.
No i co dalej? I ty już arbuzy ogarnęłaś, tak?
Tak.
To jeszcze kabaczek jakiś. Co to jest, kuźwa, ten kabaczek? To jest to. No to kabaczek jest tu. Pyk i pyk. Ja w sumie rzeczywiście może tutaj leżeć. I jeszcze nawóz. Aha, a jeszcze podlewać trzeba.
A czekaj, nie, nie włączaj. A, już za późno.
Trochę za późno. A co chciałaś?
Myślę, chciałam zobaczyć, czy jakoś się na wiatrak dałoby.
No dobra, jak tam klikniesz na niego, czy tam przytrzymasz E, to co on tam ma?
No, no nie wiem, zobacz.
Że wypełni koryta pewnie, tak?
Napełni wszystkie zbiorniki.
Mhm. Ale wzięłaś, zrobiłaś to?
Tak. Więc wydaje mi się, że...
No to nie wiem, to może jak to dojdzie teraz do zera,
Ty, ale to dosyć szybko, w sensie na przykład te truskawki to szybko dosyć rosną, z tego co widzę. Ale zobacz, tu jest ta ikonka słońca i mi się wydaje, że one mają tu słoneczko.
Generalnie rzecz ujmując, to ja widzę, że truskawki rzeczywiście najszybciej cisną.
Ale podobno najbardziej się opłacają winogrona.
No tak, tylko wiesz, dla mnie trochę takie dziwne jest, że nie można na polu winogron ogarnąć, nie?
No tak, no bo generalnie winogrona raczej w doniczce nie rosną, w sensie no, rosną, ale to tak nie na taką skalę hurtową, nie? Ale ktoś napisał, że właśnie, że pola są dedykowane dla tych trzech ostatnich roślin.
No więc właśnie.
Tam była pszenica, kukurydza i coś tam jeszcze.
Pola, czyli te tam, które są o tamo?
Tak.
No dobra, no.
I tam trzeba no tam do każdego rodzaju uprawy trzeba mieć inną kosiarkę, o ile to się tam tak nazywa, no to co zbiera.
Mhm. No, może być kombajn, nie?
No, ale tam są końcówki. Końcówka no, do kukurydzy i tak dalej. Dobra, to ja może spróbuję krówki wydoić. Może się dadzą.
No dobra.
W sumie dzisiaj nie doiliśmy.
Nie doiliśmy?
Nie, bo się spaliśmy.
Aha.
Jezus Maria, no ja nie wyrobię z tym. Dlaczego ja za każdym razem muszę to podnosić?
Nie wiem, no to gra zawiera mnóstwo błędów tak naprawdę i...
Nie.
<clears throat> No i niestety.
No, to jest po prostu jakaś masakra. Jeszcze później, żeby to się ustawiało tak, jak było. Ale nie.
Ależ teraz wygodnie się doi.
Dobra.
Ja cię kręcę.
No tylko ja nie widzę, czy już wydoiłam, czy jeszcze nie.
No bo ja to na słuch biorę, wiesz, no ja mam dźwięki z gry.
Właśnie, nie wiem, może następnym razem się podłączę pod komputer z Discordem, to będzie łatwiej. Którą ja wydoiłam? Dwójkę wydoiłam. Muszę podskakiwać, żeby widzieć. A, tu jeszcze jedna w ciąży jest.
No w ogóle to te byki to tak się sprawiły dosyć konkretnie, nie?
No to powinieneś się cieszyć.
No ja się cieszę, no, czekam aż tam podorasta towarzystwo.
Dobra, mućki, możecie się odsunąć, bo ja chcę wyjść, ale wy nie wy... O ty, mendo. Wracaj tu.
A nie krowo?
No krowo też. Wracaj tutaj. Muśka.
Kurczę, nie wiem, która dojona, która nie. Czy to już całe towarzystwo wydoiłem? Coś mi tu nie pasi. A, całe. Okej.
Które ty doiłeś?
No te tutaj. Idziesz na koniec doić?
No to wyjdę na koniec, od końca. I znowu nie mam dzyndzla.
No, tragedia, powiem ci.
Ja już mam ten stan, co zawsze z ciebie się śmiałam, że masz takie momenty, że już się załamujesz po prostu nad grą. I to jest ten stan, bo po prostu, wiesz, jest mega fajnie, funkcjonalnie rozwiązane, ale co z tego, skoro ja i tak to muszę przestawiać.
No właśnie, no właśnie. A tak na dobrą sprawę to my tutaj nie powinniśmy tego w ogóle ruszać, tylko powinniśmy podejść, wziąć właśnie dzyndzla <laughs>
<laughs>
i podpiąć, nie? Żeby ssał, nie? Żeby wyssał dzyndzla.
Dokładnie. Ja nie pamiętam, którą doiłam, tej nie doiłam chyba.
Znaczy, słuchaj, ale co, powiedz mi tak.
No.
Ty skaczesz, żeby co zrobić?
Żeby zobaczyć, ile się mleka nalało.
Ale ty nie musisz na to patrzeć. Nie musisz na to patrzeć. Każda krowa daje 14 jednostek mleka. Razy 3, 42.
Ale nie, ale Paweł, czy już skończyło doić, czy jeszcze nie? O to mi chodzi.
To ty koniecznie musisz mieć dźwięki z gry, no bo no jak grać w grę bez dźwięków, nie? Więc no słuchaj, ja rozumiem, wszystko się da, natomiast no to właśnie są takie kwiatki, jak widać, nie?
O, da się.
Że ty na słuch nie bierzesz, bo to słychać tam, jak to pompuje, nie?
No tak.
I później przestaje.
Mhm.
Więc no bez sensu trochę. My tymczasem, moja droga, mamy już zalążki roślinek.
Tak, już są.
Tak, nie wszystkich. Dynia jeszcze się nie pojawiła, ale mamy już pomidorki, łodyżki pomidorów, listki truskawek, mamy też listki arbuzów, takie fajnie to zrobione nawet jest. I liście kapusty, także
O kurde.
powiem, że ciekawie. Natomiast jeszcze dynia nic nie puściła, także tutaj jeszcze...
A dynia była ostatnia?
Nie, dynia jest centralnie w środku.
Aha, no ale to dynia chyba najwolniej rosła.
Mhm. Powiem ci tak, właśnie byłem świadkiem dowalenia wody, więc samo nawadnia, nie musimy się tym przejmować.
A, no to my tylko o nawóz musimy tak naprawdę dbać.
No dokładnie. O, właśnie dynia puściła liście,
O.
więc są tutaj listki.
No i jestem bardzo ciekawy, w jaki sposób to można zbierać. Tak, czy to też do lodówki da się wsadzić? Jaki będzie plon?
Myślę, że tak. Wydaje mi się, że gdyby się nie dało, znaczy na pewno się da wsadzić do lodówki, no skoro sery, boże, te pleśnie się da wstawić do lodówki, no to
Mhm.
nie chce mi się wierzyć, że twórca nie wpadłby na to, żeby plonów nie dało się.
No ale sery rzeczywiście też da się wsadzić do lodówki, a raczej są dużo większe
No właśnie.
niż takie tutaj właśnie owoce. No, może doczekamy się jeszcze w trakcie tego odcinka właśnie naszych pierwszych warzyw i owoców.
Ja mam nadzieję.
<clears throat> Zobaczymy, a tymczasem zobaczmy, jak tam krowy, które tutaj są, ponieważ to są krowy, które były cielętami, jak widać, niektóre jeszcze są cielętami, no i zostały po prostu odseparowane. No ale ja widzę, że tutaj był byk i krowa na odwyku, że tak powiem, no i już byk sprawił się z krową, ona jest w ciąży.
Jak z własnym dzieckiem.
Albo z siostrą.
Albo z siostrą.
Tutaj.
Albo z kuzynostwem, bo to też w sumie nie wiadomo.
No tak, no tak. No zobaczmy, co tutaj siedzi. No tutaj widzę byka. Drugiego byka i trzeciego byka. Znaczy same byki. No dobra, panowie, widzę, że macie tutaj taki kawalerski ten wybieg. W sumie największy z tych trzech, które zostały.
I właśnie pytanie, czy może Państwo nam podpowiedzą, czy mamy wchodzić faktycznie w te krówki mięsne, czy nie? Znaczy wydaje mi się, że jeżeli byśmy weszli w ogóle w takie krówki, no to nie na taką skalę jak z mlecznymi.
Znaczy, powiem ci tak, jeżeli o mnie chodzi, to kwestia jakby tworzenia tych kiełbas jakoś przestała mnie kręcić, wiesz? No tam w pierwszym sezonie to wiem, że tam robiłem to, ale tutaj no jakoś tak, te sery bardziej do mnie przemawiają.
Bardziej się opłacają też pewnie, nie?
Znaczy wiesz co, no tego nie wiem, bo kiełbasa robi się szybciej i tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o kwestię opłacalności, to może i się opłaca ta kiełbaska, nie?
Nie wiem.
Ale no, Ilość kroków, które tam trzeba wykonać i jakby upierdliwość tego, że nie można jakoś tam, powiedzmy, nie wiem, więcej kiełbas robić, tylko po jednej, załóżmy i tak dalej. No to jakoś mnie to odstręcza, wiesz.
Mhm. No ja właśnie, no ja też pamiętam z pierwszego sezonu, jak ty tam walczyłeś z tymi kiełbachami, jak później ten, ale szczerze mówiąc ja się tym w ogóle nie bawiłam u siebie na zapisie, też niewiele co zrobiłam, bo ostatnio no, gram tylko tutaj. Więc no, szczerze mówiąc ciężko mi się wypowiedzieć, bo nawet nie wiem, jak to wygląda. Nie wiem, jak się robi w ogóle te kiełbasy.
Znaczy kiełbasę robisz na tej zasadzie, że bierzesz jedną sztukę mięsa, wrzucasz do maszynki do mielenia, to spada do garnka i później ten garnek podnosisz, przerzucasz to. Oczywiście jeszcze uprzednio możesz dodać jajeczko przykładowo
Mhm.
i potem cały ten garnek przerzucasz do tej maszynki do nadziewania, nie? I z tego wyskakuje ci jedna kiełbaska.
Jedna.
Tak.
Okej.
Testowałem, żeby zmielić kilka sztuk mięsa do gara i w rezultacie też wyszła jedna, więc tam ta nadwyżka to się zmarnowała po prostu.
Już. Mhm. Ale to w pierwszym sezonie, czy teraz jakoś?
Teraz.
A, no tak, no bo tak to można by było. Nie wiem, to nie, to myślę, że nie wiem, możemy. Ty robiłeś tutaj już jakieś kiełbachy na wizji, czy
Znaczy, no na odcinku tak, no robiłem oczywiście.
na odcinku, no. No to myślę, że skoro widzowie to widzieli, to skoro widzowie to widzieli, to myślę, że nie ma sensu w to wchodzić, jeżeli to faktycznie tak wygląda, że więcej pracy przy tym trzeba pamiętać, że no, to jest dużo roboty jak na jedną osobę.
To było robione, nie?
Ja też nie zawsze mogę tu przyjść i pomóc, tak jak teraz. Te różki robię.
No, a ja kolejny wybieg.
Już?
Tak, bo tam...
Się namnożyło to łatajstwo.
No i tak.
Ja się w ogóle zastanawiam, czy faktycznie nie pójść do tych kur i trochę ich tam nie powybijać.
Kur?
No.
Co znowu się namnożyło?
No, nie wiem, ale tak jak przychodzę obok, to tak trochę mnie... No nie jest tak dużo jak było. Na pewno.
No, zdecydowanie nie, bo tam było zatrzęsienie i powiem ci, że to właśnie te kury powodują te lagi. Kury, ich ilość, ilość jaj, one się tak szybko mnożą, Że gra później po prostu no, wyglądała tak, jakbym grał na 5-6 FPS-ach, nie?
Mhm.
No zresztą też pokazywałem to na odcinku, tak żeśmy w sumie, jak się później okazało, kilka odcinków stworzyli. Jak kury, część właściwie większą powybijałem, reszta sama zdechła z głodu i troszeczkę z tymi jajami się uporałem, posprzątałem, to nagle gra wygląda pięknie, tak jak wyglądała tutaj.
Mhm.
Nie? I jest 120 klatek i jest zajebiście.
Mhm. Ło, Paweł, chodź.
Już biegnę, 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 bo już tam widziałem, że poszłaś. Cholera tam, cholera, w tej szklarni zapomniałem oświetlenia zamontować. Aj.
Wiesz co, wróć się, wróć. A, lodówkę byś poszedł.
Co, po co?
Po lodówkę.
Kurna, normalnie ty zawinąłem się po prostu.
Ja <laughs> się widziałam. To ja może ponawożę ich jeszcze. To nie, nie, to co nie...
Ale co, już im brakuje?
No.
Już jak ja byłem, to połowa była.
No, pomidory to już w ogóle zaromiały.
Co ty mówisz?
Naprawdę, truskawki 9.
O kurde, ale tutaj ten. Jakie plony. O Jezu, nie to chciałem.
No ale to w jeden dzień. W jeden dzień to rośnie, więc też nie jest, nie ma tragedii.
Ale one nie są jeszcze wyrośnięte.
Ale na przykład arbuzy są.
No. Aha, naciśnij E, by zebrać plon. A no tak. No to kapusta już też. O matko. Trzeba tu oświetlenie będzie Kiniu zrobić, wiesz?
No to zrobimy któregoś tam razu.
Ja to tak, o, będę ci przyświecał z daleka, bo przecież jak się zbliżę, to...
Ale to może ty zbierz.
<clears throat> No ale to ja nie będę nic widział, bo
Aha.
jak ja tam się zbliżę, to po prostu...
No to... Chyba że ja ci poświecę.
No chyba, że ty mi poświecisz, no.
No to chodź.
To zaraz zobaczymy. Czyli co, te kapusty są do zbioru, tak? No tak.
Nie wiem, co tam jest. Na pewno arbuzy.
Ale ciekawy jestem, bo tutaj jest, zobacz, tu jest jeszcze taka jedna ikonka, taki jeden paseczek na dole. W przypadku kapusty 8,75 na 100. I co to jest? Że to się zmarnuje? Że jak się nie zbierze, to... Co to?
Może tak być.
No nie za bardzo jest to objaśnione.
Albo pytanie, wiesz, czy to, bo skoro wszystko, w sensie na przykład takie truskawki jeszcze nie wyrosły
Mhm.
i pomidory też, to może to jest kwestia tego, że z takiego krzaczka można będzie kilka razy zebrać plon.
A może. A ty lubisz ten swój słowniczek tam, jakbyś tam weszła.
<laughs> Zapomniałam o nim.
<laughs> A, widzisz.
Ogrodnictwo i szklarnie.
Rośliny rosną z różną prędkością i mają różne wymagania nawadniania. Zwracaj uwagę na te właściwości, by nasiona się nie zmarnowały. Możesz skonfigurować system zraszaczy, bla, bla, bla. W interfejsie nad roślinami znajdziesz poziomy nawodnienia, ilość nawozu, wzrost roślin, uszkodzenie nasion, stan zdrowia lub choroby oraz doświetlenia i niedoświetlenia.
A, widzisz. Czyli to jest uszkodzenie nasion, ta czwarta.
Rośliny można być... Mhm. A rośliny można umieszczać i w koszach, i w lodówkach.
Mhm.
No i w sumie to tyle, bo tam dalej o kompostowniku jest.
No dobra, no to weźmy się tutaj za tę kapuchę, naciśnij, by zebrać E.
A...
No bo to ona się, te nasiona jak się mają uszkodzić, to już wolę to zebrać. I teraz ile mamy? No dwie sztuki, kuźwa, Kinga. Dwie sztuki. O cholera.
<laughs>
Co to? Kurwa, poźmie. Co tu się... Czyli tego do lodówki nie można.
Chyba arbuza nie.
No, niestety.
Żebyś wiedział, jak to wyglądało, jak ja się przestraszyłam.
Ty, a ja? To jest po prostu...
Ale zobacz, zobacz, zobacz.
No?
Rosną dalej arbuziki. Kabaczki nie. To sałata jest, nie kabaczki.
Czy kapusta? Kapusta to jest.
No, ja nigdy nie wiem. Kapustę, ja nigdy nie odróżniam sałaty od kapusty, więc...
Mhm.
Zobacz, czy któraś roślinka nie jest chora.
No serduszko mają na ten, z ptaszkiem, nie?
No to dobrze. Aha, ja muszę podnieść znowu zraszacz.
O.
Okej.
No dobra, czyli tak, arbuzy rosną, a kapusta już nie. Kapusty dwie sztuki zebraliśmy.
Ale poczekaj, Paweł, daj mi chwilkę, bo... Aha.
Mhm.
W samouczku było coś takiego pokazane, że te pomidory... Ale nie świeć mi proszę na książkę.
Ale teraz nic nie widzę. <laughs>
<laughs> Było pokazane w samouczku, że można je umieszczać na takich jakby półkach. I chcę zobaczyć...
Ale co, plony?
Tak, w sensie arbuzy i tam chyba dynie były narysowane.
Czyli jak arbuza nie można było zebrać do lodówki, to dyni prawdopodobnie też nie będzie można.
Też mi się tak wydaje. Ale szukam tej... O, są regały faktycznie. Ale są normalne regały.
Gdzie one są?
Wiesz co? Trzecia od dołu zakładka i przedostatnia strona.
No tak, no ale to jest... Wiesz co? Możemy to przetestować, bo to niby, że tutaj, tak?
No, w sensie, jak wejdziesz, wejdź sobie w słowniczek.
Ale to nie o to chodzi. Chodź, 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 bo my mamy taki regał tutaj w domku gościnnym.
Tak?
No.
A. Ojej, to te drzwi.
I zobaczmy, czy to można w ogóle tu. O, można, popatrz.
Te drzwi zobaczysz. A ja nie mogę podnieść arbuza. A, dobra. Wiem dlaczego. Książkę miałam w rękach. Jezu, jak to się z pierwszej osoby... <laughs> Nic nie widać, jak się tu jeździ.
No ja zmieniłem przytomnie na trzecią. Także takie rzeczy.
Ojej. To zostawimy gościom po takim arbuzie?
No możemy, no. Czemu nie?
Tada!
Ja widziałem to.
Ale ja już mam pomysł, jak zrobimy ten domek od środka.
Aha.
Ja już wszystko. Będzie ładnie. Będzie pan zadowolony.
No skoro tak twierdzisz, no nie pozostaje mi nic innego, jak tylko to sprawdzić. Natomiast Państwu bardzo serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego.
A czekaj, Paweł, a może byśmy zobaczyli, po jakiej cenie to jeszcze jest? Czy nie?
No ale to nie mamy wszystkich tych...
Aha, to chcesz wszystko najpierw uzbierać? Dobrze, dobrze.
No chyba tak będzie sensowniej, nie?
Dobrze.
Chodź spać. Chodź spać, kuźwa.
A to łóżko jest tak paskudne.
Pół do trzeciej, kuźwa, czasu gry i po czwartej czasu realnego w nocy.
Tak, dlatego możemy być leciutko przymuleni.
Tak, mamy do tego prawo.
Ale to kwestia tego, że... Tak, dokładnie.
No ale że też my możemy się zgrać ewentualnie nocą, żeby Kinia też była, no to nie ma innego wyjścia, nie?
No, już teraz to tak gorzej w dzień u mnie z czasem.
No, a że my bardzo się lubimy tutaj, no to się poświęcamy. No?
Tak. No tak, dokładnie.
Bo się dobrze czujemy w swoim towarzystwie.
Dokładnie. Tak to jest.
No i też wiele mamy wspólnego, nie?
Wygląda.
I zainteresowanie, jakieś tam poczucie humoru, prawda? To ważne jest.
Tak, tak, tak. W małżeństwie to ważne.
Dokładnie. I tym pozytywnym akcentem żegnamy się z Państwem. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Kiniu, dzięki.
Ja dziękuję bardzo.
Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.
Masz fajne cycki. <laughs>
<laughs> Kurwa.